Dzisiaj możemy grać może nawet 5 setów, a kończymy u siebie.
Walczymy do końca i wygrywamy. Nieważne 3-2 czy 3-0, ale stawiam na to, że jesteśmy nie do pokonania.
Ja napisałam na Facebooku, że z jednej strony wygrana przed własną publicznością na pewno smakuje dużo lepiej i celebracja, bo u nas była super, to faktycznie fajnie by było zamknąć to w trzech meczach. Natomiast myślę, że Zawiercie dzisiaj no się postawi, bo nie ma nic do stracenia.
Dzisiaj 3-1 dla nas, niech ten jeden set dla Zawiercia na osłodę. MVP Marcin Komenda, bo za cały sezon jak najbardziej mu się należy.
Luk z Lublina, to najlepsza jest drużyna, Luk z Lublina, to najlepsza jest drużyna, Luk z Lublina. Lublin! Lublin, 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 do boju, do boju, do boju, Luk Lublin! Luk z Lublina, to najlepsza jest drużyna, Luk z Lublina, to najlepsza jest drużyna, Luk z Lublina, to najlepsza jest drużyna, Luk z Lublina. Au!
Proszę wszystkich o powstanie. Czas na hymn Rzeczpospolitej Polskiej. Do hymnu!
I numer 35 Kevin Sasak, libero z 17 Thales Hot.
To dobry początek tej serii dla nas chociaż.
Skąd taki przeskok między tym, co było 3 dni temu, a tym, co jest dzisiaj?
Ciężko powiedzieć, ale zrobiliśmy dwa treningi, powiedzmy, że w miarę pełne. W składzie takim ci, którzy są zdrowi, to trenowali, także na pewno to nam trochę pomogło. Też w tym pierwszym meczu Georg przyjechał tak naprawdę dzień przed meczem na sam mecz. Teraz potrenował dwa razy, więc na pewno też to czucie z rozgrywającym jest trochę lepsze i na razie to działa. Mam nadzieję, że w sobotę też pokażemy dobrą siatkówkę.
40-latek wniósł trochę energii.
Tak. Nie, super gość, także polecam każdemu <laughs> przeżyć taką przygodę, bo no nie dość, że tyle ugrał, a dalej tli się w nim ten ogień, żeby te mecze wygrywać i nawet sam fakt, że tutaj przyjechał, mógł przyjechać tak naprawdę już dzisiaj, mógłby się spakować do domu, a jednak podjął się wyzwania, wiedział, że to nie będzie łatwe i super, super sprawa.
Wilfredo, niesamowita atmosfera na hali. Chcieliśmy świętować, dzisiaj się nie udało, ale nie składamy broni.
No tak jest to, jest, takie są finał. <laughs> Trzeba czasami trochę czekać i no nic, wracamy do nas i tam to wtedy robimy kończyny.
Słyszeliśmy takie głosy, że właśnie tu nie chcielibyśmy świętować, tylko chcielibyśmy świętować w Lublinie. Nie tak wyobrażaliśmy sobie ten mecz, ale tak się zdarzyło.
No, spróbowaliśmy tutaj, ale no jednak nie udało się teraz u nas. Będzie i tyle.
W sobotę będzie ogień. Pełna hala, żółta. Jak myślisz, jak będzie wyglądał ten mecz? To jednak jest finał.
No będzie też walka, no i tyle. Już będziemy grali u nas, atmosfera myślę, że będzie trochę głośna niż tu i bardziej po naszej stronie. <laughs>
Arkadiusz Grzelak, chcieliśmy świętować, będziemy musieli to odłożyć, ale nie składamy broni, przecież to my dalej prowadzimy w tej rywalizacji.
Dokładnie, tak jak mówisz, my prowadzimy, my tak naprawdę będziemy grali także u siebie. Teraz w tym kolejnym spotkaniu w sobotę, także my byliśmy na to gotowi dzisiaj, że Zawiercie nie zagra tak samo trzeciego meczu jak poprzednich. Dzisiaj tak naprawdę zagrali super na wysokich piłkach, byli odrzuceni od siatki standardowo, tak jak się gra przeciwko nam, ale po prostu bardzo wysoka skuteczność, to co mieliśmy w pierwszym, drugim meczu, się troszeczkę odwróciła Ja jestem cały czas mega, mega zadowolony z chłopaków, to co robimy w tej robocie, w tym sezonie tak naprawdę. I nie składamy broni, tak jak powiedziałeś, jesteśmy zwarci, gotowi, czekamy jeden dzień przerwy i po prostu walczymy o złoty medal Plus Ligi. Taki jest plan cały czas.
Nawet gdyby ten mecz nie poszedł tak jak ten nam nie do końca poszedł. Zagrywka gdzieś na początku no nie była taka, jak mieliśmy w poprzednich, przynajmniej w dwóch pierwszych setach. To w kolejnych już widać było zdecydowaną różnicę. My jesteśmy gotowi na to, żeby walczyć.
Tak jest, no tak jak wiemy, my jesteśmy zespołem, który w sezonie lubił grać nawet 5 setów. Dzisiaj byliśmy bardzo blisko, mieliśmy piłkę setową, żeby doprowadzić w górze do piątego seta. Po prostu zapominamy, resetujemy głowy, resetujemy nasze ciała, organizmy i w piątek zrobimy wszystko, żeby w Lublinie świętować nasz złoty medal. A jeżeli nie, to wrócimy tutaj znowu do Sosnowca. Cały czas mamy ten handicap, jeden mecz do przodu i tak jak mówię, chłopaki wiedzą sami, o co tutaj walczymy, my jako sztab tak samo i będziemy po prostu walczyć o jak najlepszy wynik.
Mimo nie najlepszego dnia, bo środa to jest środek tygodnia, całkiem spora grupa kibiców była z wami.
Jak najbardziej, my zawsze jesteśmy mega wdzięczni, chłopaki tak samo powtarzamy każdym, po prostu nawet z zagranicy, u mnie w Australii się pytają, co to jest, że ludzie w ciągu tygodnia, co oni robią, gdzie pracują i tak dalej, że taka liczna grupa ludzi przyjeżdża z nami, a ja mówię, to są najlepsi kibice w Polsce w tym momencie, zawsze nasza hala jest od pierwszego meczu praktycznie wypełniona po brzegi, także to jest mega wsparcie, liczymy, że w sobotę po prostu hala wybuchnie, poniesie chłopaków i zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żeby zdobyć to mistrzostwo.
I na to liczymy. Dzięki wielkie.
Dzięki bardzo.